I teraz już mówię naprawdę. Mogę sobie cofnąć streama, żeby zobaczyć. Perseusz, Perseusz, panie dzieju. Ja nie będę pana wychowywał, ani pana uczył, panie Skawęgę, ale Perseusz to był taki mitologiczny
The spirits are
How may I serve?
bohater.
restless. Say the word.
Taki trochę jakby półbóg, ale nie do końca, nie, półbogiem to on chyba aż nie był. Bohaterem był na pewno, tak, postacią z
What you be craving?
Lokrigar Nogal.
mitologii greckiej. I on se tam był zrodzony też przez Zeusa i przez jeszcze jedną typiarę, Andromedę. Tak, i Agron ci dopowie resztę i Perseusz
I am
What you be craving?
był ziomeczkiem, który pokonał Meduzę.
the war chief.
I hear the summons.
A z Meduzą to była śmieszna sytuacja, nie?
How may I
Let's get on with it.
<laughs> Nie, czekaj, bo to źle brzmi, jeśli
serve?
Let's get on with it.
powiem, że śmieszna. No dobra, nie, no nie, to nie była śmieszna sytuacja. To nie była w sumie śmieszna sytuacja, bo Meduza została zgwałcona przez Posejdona. No to trochę może nie do końca
The
You seek me
śmieszne.
spirits are restless.
help?
W każdym bądź razie
What you be craving?
Lokrigar Nogal.
i została przez niego, wiesz, teges śmeges we świątyni Ateny.
I am the war chief.
I
I
Lokrigar
Atena to była taka
hear the summons.
Nogal.
ciekawa
You seek
Let's get on with it.
babeczka,
me help?
Yes.
że ona tak sobie pomyślała, że jak już ją Posejdon zgwałcił w tejże jej świątyni Ateny,
The spirits are
How may I serve?
to spoko loko Posejdon, jesteś ziomek, ale Meduzę za to ukażemy.
restless.
I tak się
I am
I hear
właśnie stało, że
the war chief.
the summons.
zamieniła ją w taką nie do końca fajną istotę, nie do końca ładnie
No. Lokrigar Nogal.
How may I serve?
wyglądającą, bo nagle jej się pojawiły wężowe włosy i wszystkie dodatki meduzowe.
Let's get on with it, Craven.
No i taki był se los Meduzy, no. No taki
I am the war chief.
You seek me help?
może trochę nie do końca sprawiedliwy. Właśnie, gdzie była Maja Staśko? Gdzie byłaś, Maju Staśko, kiedy Atena zamieniała Bogu ducha winną Meduzę w Meduzę, która jeszcze w dodatku została zgwałcona przez Posejdona w jej świątyni? I gdzie były feministki i Maja Staśko i te wszystkie laski, które oskarżały Krzysztofa Gonciarza? Gdzie one były wtedy? Kiedy taki los spotykał jedną z was, czyli Meduzę, gdzie żeście były? No.
The spirits are restless.
I hear the summons.
Ty, dobrze to siadło, nie? To akurat fajnie ubrałem. I co dalej? No i Meduza była potem zła o to wszystko, trochę się zdenerwowała, że taki los ją spotkał nie do
I am the war chief.
What you be craving?
końca ciekawy. No i tam ona potem robiła różne złe rzeczy i przyszedł Perseusz i miał lusterko, bo Meduza swoim meduzowym wzrokiem zamieniała wszystkich w kamień. No kurczę, no czy ja muszę takie rzeczy mówić? Przecież każdy to wie, każdy to wie. No i miał se lustro, odbił jej spojrzenie i na
The
How
końcu uciął
spirits
may I
jej
are restless.
serve?
głowę. Taki ziomeczek Perseusz.
I hear
Let's get on with it.
Spoko ziom, bo ta Meduza tam potem robiła złe rzeczy, bo była taka rozgniewana.
the summons.
Lokrigar Nogal.
You seek me help?
A co to takie zamknięte?
Lokrigar Nogal.
Nie, no nie, otwarte, otwierać.
How may I serve?
Let's get on with it.